Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, zdaję sobie sprawę, że wszyscy jesteście nasyceni już debatą na temat, na temat y, waszych głosów, mojego wystąpienia, pytań dotyczących wotum zaufania.
Musimy tylko podkład muzyczny wyłączyć panu premierowi, tak? Dziękuję.
Ja dziękuję też za cierpliwość, tak jak prosiłem panią marszałek prowadzącą o informację. Tak, obowiązki kazały mi opuścić salę na jakiś czas, ale oczywiście notowałem wszystkie pytania i kancelaria zanotowała wszystkie dwieście sześćdziesiąt ponad pytań, jeśli dobrze policzyłem. Ze strony PiSu uwaga, że kogoś nie było na sali, jest samobójcza. Cała Polska widziała, kto ma jak głęboko to, co dzieje się w Sejmie i w Rzeczpospolitej. Zgodnie z obyczajem, i to wieloletnim, jak Państwo być może pamiętacie, wotum zaufania, konstruktywne wota nieufności miały miejsce wiele razy w tej Izbie i towarzyszą temu, towarzyszą temu pytania, z których część, co zrozumiałe, to nie jest z mojej strony wybieg ani pretensja, część pytań ma charakter manifestów, wyrażanych opinii, na które trudno znaleźć precyzyjnie odpowiedź, ponieważ de facto nie są pytaniami, które domagają się jakiejś nowej wiedzy. I zgodnie z tradycją tej Izby kilka takich węzłowych problemów i, i, i pytań szczegółowych znajdzie w tej chwili odpowiedź w moim wystąpieniu, ale też wiem, że wiele osób w tej Izbie planowało wcześniej, nie znając kalendarza, nie wiedząc, że będzie wotum zaufania, różne swoje aktywności, więc będę szanował wasz czas. I tak jak zawsze w takiej sytuacji ta część pytań, która ma charakter głęboko merytoryczny, a, a na które, a na które nie, y, y, dzisiaj nie odpowiem, oczywiście tę, tę, tę odpowiedź Państwo otrzymacie. Tutaj słyszę po raz kolejny kłamstwa ze strony PiSu, że po moim exposé nie otrzymaliście Państwo odpowiedzi. Otrzymaliście Państwo odpowiedzi. I dzisiaj, i dzisiaj wszystkie, i dzisiaj opublikujemy informację szczegółową i opublikujemy wszystkie odpowiedzi na wasze wszystkie pytania. Nie było odpowiedzi na inwektywy. Ludzie kulturalni mają to w sobie, ja na przykład, że jak słyszę inwektywy, to staram się nie reagować na to. A potrafiłbym, ale wolę oszczędzić wam uszu.
Pytania, jak Państwo zauważyli, były no, z każdej możliwej dziedziny. Pozwólcie, że y, zacznę od tych pytań, ich było sporo y, i one dotyczyły zdrowia, ale zanim przejdę do, do, do tych szczegółowych pytań, chciałem jeszcze jedną rzecz uzupełnić. Pierw chciałem sprostować, bo podałem nieprecyzyjną y, daną, jeśli chodzi o rok, mówiąc o wzroście nakładów na zbrojenia. Nie chodziło o rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, podałem błędnie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Wzrost w porównaniu do ostatniego roku PiSu o sześćdziesiąt siedem procent nakładów na zbrojenia, na armię, na obronność. Ten wzrost, wzrost o sześćdziesiąt siedem procent to jest wzrost w porównaniu do aktualnego roku i za, ten, za to przejęzyczenie yy, yy, przepraszam. Jak jestem już przy obronie, to chciałbym jeszcze uzupełnić moją wypowiedź w tym słowie wstępnym. Mówiłem o wielkich wysiłkach dotyczących i, i działań w dziedzinie obrony, infrastruktury, deregulacji i no, nie wspomniałem, kto w moim rządzie odpowiada za te niezwykłe dokonania, bo one są naprawdę niezwykłe. I to są liderzy jednej z partii koalicyjnych. O postulatach i dokonaniach, aspiracjach Lewicy i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt mówiłem. Polskie Stronnictwo Ludowe odpowiada za dziedziny w tym rządzie i także za pewne projekty na przyszłość, za które jestem bardzo wdzięczny. I te sukcesy infrastrukturalne, ten ewidentny i bezprecedensowy sukces, jeśli chodzi o uzbrojenie polskiej armii i deregulacja, to jest dzieło naszych sojuszników z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Także gigantyczne zaangażowanie wtedy, kiedy trzeba było pomóc między innymi rolnikom, którzy stracili, niektórzy stracili wszystko w czasie powodzi. Myślę, że ta, nie zawsze tak jest, ale generalnie rzecz biorąc, na co wskazują także wyniki wyborów, ta wysoka ocena mieszkańców poszkodowanych przez powódź działań rządu ma także związek z dużym wysiłkiem ministra rolnictwa, jeśli chodzi o pomoc dla poszkodowanych przez powódź i także inne klęski rolników. Zdrowie. Pytaliście Państwo, co mamy zamiar zrobić, żeby zwiększyć nakłady na zdrowie. Bijcie się wszyscy w swoje piersi, wszyscy bez wyjątku. Wiemy dobrze, że nakłady na zdrowie rosną i to od kilku lat i rosną trochę asymetrycznie. Wiecie, o jakiej ustawie y, y, mówię, kiedy mówię o tej asymetrii. Bardzo dużo środków poszło i z reguły są to oczywiście uzasadnione decyzje, na wzrost wynagrodzeń w ochronie zdrowia. Tu szczególnie y, y, pielęgniarki, pielęgniarze to była ta grupa zawodowa, która w dużej części była poszkodowana asymetrią w wynagrodzeniach. Dzisiaj możemy mówić o tym, że wynagrodzenia w ochronie zdrowia w całości są już wynagrodzeniami godnymi, a Dobrze byłoby, aby wzrost nakładów, o którym za chwilę powiem jedno zdanie, dotyczył w decydującej mierze pacjentów w tej chwili, a nie wzrostu wynagrodzeń. Mówię o tym szczerze, wiem, że nie będzie może to popularne, ale ten wzrost nakładów na ochronę zdrowia, który w roku przyszłym przekroczy dwadzieścia pięć miliardów złotych. Przygotowujemy takie plany także w działaniach Narodowego Funduszu Zdrowia, aby te pieniądze w maksymalnym stopniu trafiły w miejsca, w procedury, w działania, które będą sprzyjać pacjentom, a nie będą przekierowane w jakimś istotnym procencie na wzrost wynagrodzeń. Mamy także dziesięć miliardów złotych plus, jeśli chodzi o odblokowane K P O w tym roku na ochronę zdrowia. Z tych pieniędzy z K P O korzysta w tej chwili ponad trzysta osiemdziesiąt szpitali. Inwestują między innymi w onkologię i opiekę długoterminową i tak jak powiedziałem, do tej pory z K P O zablokowane było przez was, odblokowane przez nas. Tych umów podpisaliśmy już na prawie dziesięć miliardów złotych. Był z tej mównicy głos także i pełen nadziei, i pełen niepokoju, jeśli chodzi o in vitro. Urodziło się od tego momentu, kiedy przywróciliśmy finansowanie procedury in vitro, osiemset czterdzieści jeden dziewczynek, osiemset trzydzieści pięć chłopców. Mamy w tej chwili trzynaście tysięcy dziewięćset dziewięć ciąż klinicznych i mamy trzydzieści trzy tysiące siedemset trzydzieści siedem par, które się zakwalifikowały do programu in vitro. To kosztuje trochę pieniędzy, ale to jest warte wszystkich pieniędzy. I cieszę się, że po latach bezsensownej, brutalnej, no to słowo tu lubi być powtarzane, haniebnej walki i upokarzania dzieci urodzonych dzięki procedurze in vitro, rodzin. Cieszę się i mówię o tym z dumą, że to znowu przynosi efekt i demograficzny, i przede wszystkim szczęście tym parom, które doczekały się swojego potomstwa. Mówiliście Państwo i padały tutaj pytania dotyczące działań na rzecz uszczelnienia systemu osiemset plus, także w kontekście nadużywania tego systemu przez migrantów, między innymi z Ukrainy.
Ile trzeba mieć w sobie bezczelności, żeby pierw stworzyć system bez żadnej kontroli, totalnie otwarty i bezradny wobec prób nadużycia, a później z tej mównicy krytykować tych, którzy ten system skutecznie uszczelniają. W tej chwili, dzięki naszym decyzjom, żeby dostać świadczenie osiemset plus, trzeba być w Polsce stale i być aktywnym zawodowo. I te osiemset plus dostają ci, którzy są w stanie potwierdzić to stałe przebywanie w Polsce i aktywność zawodową. Połączyliśmy systemy zusu i Straży Granicznej, aby jednoznacznie stwierdzić, że dany cudzoziemiec jest w Polsce i jest aktywny zawodowo. Po drugie, wprowadziliśmy powiązanie obowiązku szkolnego z wypłatą osiemset plus i to rozwiązało wiele problemów. Chociaż nadal są problemy z dziećmi młodszymi. Także te, które są poza Polską, a mimo to można świadcze-, to świadczenie otrzymać. Pracujemy nad tym, ale oczywiście staramy się być bardzo delikatni wobec najmłodszych dzieci, szczególnie z Ukrainy, samotnych matek, które mają małe dzieci tu w Polsce, żeby nie pozostały bez świadczeń. Ale chcemy także w tej kwestii ukrócić i zredukować do minimum, do zera, jeśli tylko to możliwe, jakiekolwiek nadużycia w tym systemie. Chcę także powiedzieć, bo to wam też do głowy nie przyszło, że w tej chwili mamy pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt postępowań o zwrot nienależnie pobranych świadczeń osiemset plus przez cudzoziemców. W czasie, kiedy wy budowaliście ten system, pobierano nienależne świadczenia. W czasie, kiedy my za to odpowiadamy, doprowadziliśmy już w tej chwili do pięćdziesięciu dwóch, ponad pięćdziesięciu dwóch tysięcy postępowań o zwrot nienależnie pobranych świadczeń. Słyszałem tu głosy w kilku pytaniach o tym, że samorządy są stratne. Tak, samorządy były bardzo stratne, wiecie o tym, ile było zamieszania. Przegraliście wybory w dwa tysiące dwudziestym trzecim między innymi dlatego, że samorządy... Tak, tak, dostaliście największy procent, ale jako formacja rządząca przegraliście wybory i straciliście władzę. O, o tym mówię. I, i jak wiecie, a jak nie wiecie, to się dowiecie w tej chwili, samorządy dzięki naszej reformie finansów jednostek samorządu terytorialnego tylko w tym roku zyskają dwadzieścia pięć miliardów złotych. W ciągu dziesięciu lat, jeśli nikt tego nie zepsuje, zyskają trzysta czterdzieści pięć miliardów złotych. I dzięki tej reformie w pierwszym kwartale tego roku, w pierwszych trzech miesiącach tego roku samorządy osiągnęły najwyższą nadwyżkę w wysokości czterdziestu jeden miliardów złotych.
Były pytania o rolnictwo. Ja już zdarłem gardło i w czasie kampanii poprzedniej, tu w Sejmie kilka razy, stosunkowo niedawno i dzisiaj też w czasie swojego wystąpienia. Tak, już mam chrypę. Ale nie narzekam. Wystarczy, wystarczy mi głosu, wystarczy mi głosu, żeby hipokrytom, którzy ubolewają nad losem polskiego rolnictwa, jeszcze raz odpowiedzieć. A do opinii publicznej zwracam się z uprzejmą prośbą, weryfikujcie te mity, kłamstwa, tandetną propagandę, bo wiedza jest łatwo dostępna. Kto doprowadził do skrajnej liberalizacji na granicy polsko-ukraińskiej? Jeszcze raz do tego zmierzam. Kto? PiS. PiS. Kto powiedział, że Zielony Ład jest programem PiSu? Kto nakręcał reklamówki, że Zielony Ład to jest rewelacja dla polskiego rolnictwa? Wy. Kto naprawia tę sytuację? Ile zmian wprowadziliśmy w Zielonym Ładzie we współpracy z Komisją, żeby pomóc polskim rolnikom? Także po protestach. To my wprowadziliśmy te zmiany, wbrew waszym, waszej dywersji w tej sprawie. Wpuściliście miliony ton zboża z Ukrainy, nie kontrowaliście, tylko zarabialiście na tym. Co my zrobiliśmy, kiedy doszliśmy do władzy? W pierwszych miesiącach zmieniliśmy przepisy tak zwanego A T M, czyli tego systemu, który wyście uzgodnili i który zaakceptowaliście, zgodnie z którym wszystko wlewało się do Polski jak leci bez żadnej kontroli, a następnie doprowadziliśmy do tego, że właśnie dzisiaj mija termin obowiązywania tego A T M-u przez nas poprawionego i więcej go nie będzie. Nie było to przyjemne ani łatwe. Miałem bardzo twarde rozmowy z Ukraińcami na ten temat, ale komisja dzięki, wyłącznie dzięki polskiej inicjatywie twardo przy tym stanęła i A T M nie będzie już więcej działał. Wracamy do reguł sprzed wojny, sprzed A T M-u, a więc do kontroli na naszych granicach. Więc przestańcie wreszcie szukać jak zawsze winnych poza sobą, bo tutaj odpowiadacie w stu procentach. Nie w dziewięćdziesięciu, nie w dziewięćdziesięciu pięciu, w stu procentach. Yy. Wydatki na zbrojenia. Pojawiły się tutaj głosy w pytaniach, że zamiast więcej dajemy mniej pieniędzy na polską produkcję zbrojeniową. Ja mam tutaj całą listę decyzji, jakie podjęliśmy i które przy tych, na tej liście przy decyzji jest kwota. Wymienię tylko te, które, yy, o których zdecydowaliśmy w ostatnich tygodniach. Mesko.
Zresztą za kilkadziesiąt godzin będziemy cieszyć się z tego, że rusza kolejna inwestycja w Mesko. Miliard siedemdziesiąt milionów złotych. Dezamet miliard trzysta sześćdziesiąt milionów złotych. Huta Stalowa Wola sześćset czterdzieści milionów złotych. Jelcz siedemset pięćdziesiąt sześć milionów złotych. To jest w sumie pięć miliardów tylko dla tych zakładów pracy. Podjęliśmy decyzję o finansowaniu produkcji krajowej amunicji, w tym amunicji wielkokalibrowej. Tylko z Funduszu Inwestycji Kapitałowych trzy miliardy złotych. Dzięki naszym decyzjom nie tylko uruchamiamy polskie inwestycje i polskie zakłady, a czasami ratujemy polskie przedsiębiorstwa, ale doprowadzimy do tego, że w ciągu trzech lat Polska powinna być w zupełności samowystarczalna, jeśli chodzi o główne, te najważniejsze gatunki amunicji, w tym amunicji wielkokalibrowej. Gr- migracja. Bo o tym znowu mówiliście. Samobójcy. Hmm. A ja mam dać spokój. Nie chcecie już o migracji rozpowiadać. Nie chcecie już, nie chcecie, żebym przypomniał po raz kolejny, kto wpuszczał trzysta czterysta tysięcy ludzi do Polski. Dobrze. Rozumiem, absolutnie, absolutnie rozumiem niechęć PiSu do dyskusji na temat migracji. Jedni wolą zawieźć ziemniaki, drudzy wyłudzić mieszkanie. No to jest dyskretna różnica.